To jest właściwie śmieszna historia, bo moja poprzednia próba prozatorska była sporo grubsza od tej obecnej i z nią była taka historia, że skończywszy ją, rozsyłałem ją wszędzie do tego momentu, aż nie zrozumiałem, że nie podoba mi się. Więc z drugą próbą prozatorską, która była znacznie krótsza, już sytuacja była prostsza. Powiedziałem sobie, wyślę na jeden dobry konkurs i jak będzie, tak będzie po prostu, tak? No i było dobrze i dalej jest dobrze. <laughs> Georgia to jest przede wszystkim opowieść o próbie ucieczki, o próbie ucieczki od świata i o spotkaniu ludzi na drodze tej właśnie ucieczki. Raw life po prostu, to znaczy jest tam na pewno element wyrzutkowy, tak bym go określił, to znaczy hostel, to znaczy ludzie, którzy w jakiś tam sposób znajdują się na zakręcie swoich biografii, no i mimo wszystkich połamań, które im towarzyszą, no próbują jakoś ze sobą być, jakoś być razem, tak bym to określił. Nie wierzę ani w literaturę, która absolutnie odrzeka się od swojego osobistego doświadczenia, ani też nie wierzę w literaturę, która jest zrzynką z rzeczywistości, że tak to określę. To znaczy, to jest zawsze, tak mi się wydaje, że to jest zawsze fikcja, która zawiera w sobie pewne jakieś elementy czy pewne fragmenty życiorysu. Myślę, że chętnie po tą książkę sięgną przede wszystkim ci ludzie, którzy mają jakąś wolę życia w sobie, to znaczy, którzy chcą doświadczać życia i którzy cenią sobie jakiegoś rodzaju spontaniczność, jakiegoś rodzaju opowieść o ludziach, którzy mimo wszystko chcą w coś wierzyć, prawda? No myślę, że takich ludzi zarówno w literaturze, jak i w świecie rzeczywistym nie brakuje. Tu widzę dwie kategorie, literatura i muzyka. Jeżeli chodzi o literaturę, to myślę, że wymieniłbym tutaj może trzy nazwiska, to znaczy na pewno wielki dług zaciągnąłem sobie u pana Stasiuka, u jego eksploracji wschodu, bycia opowiadaczem świata, który nie do końca jest winien tego, żeby się zmieniać. Z jednej strony to jest Stasiuk, z drugiej strony to jest na pewno Kerouac z całą swoją ekstazą, życiem i no, którą w dużej części dzielę. No, nie będę ukrywał, że podoba mi się miejsce, w którym żyję. I jest to na pewno Żadan, to znaczy Serhij Żadan, znakomity ukraiński prozaik. Człowiek, który opowiada historię o ludziach, którzy są trudni nie dlatego, że są źli, tylko są trudni, bo świat jest trudny, prawda? To też do mnie bardzo przemawia pod wieloma względami.
Nie ma lepszej medytacji niż poranki w hostelach, zwłaszcza te bezludne. Słyszysz tylko ptaki i huczący wentylator i nie psuje tego nawet zapach spalonego mięcha, który Zurka wiecznie zostawiał po sobie na kuchni. Żeby tak jeszcze czas ci sprzyjał. Ale nic z tego, więc przychodzi 10:00, w części męskiej dzwoni budzik, a Gogi staje w korytarzu blady jak Slenderman. Brzdęka wargami dziwne melodie, trąc swoje ćpuńskie oczy, aż wreszcie zatrzymuje się przy obrazie kobiety. W ogóle to dziwne, że Gogi się zatrzymał. Zawsze o tej porze wychodził brać w żyłę, najbardziej sumienne ogniwo czarnego rynku. Ech, Polsza, mruknął, pachmielie. Gogi, nie dzisiaj. A właśnie, że dzisiaj. Uparł się, przywołując mnie gestem dłoni. Co tu widzisz, Polsza? No co ja widzę? Babę z owocami. Byłem zmęczony i nie chciało mi się niczego szukać w szkolnym malunku. Gogiego nie ucieszyła moja odpowiedź. Ech, Polsza, przeciągnął dłoń po przeoranej twarzy. Znasz ty w ogóle filozofię kolorów? Nie, nie znasz. Ty niczego nie znasz, ciemna maso. Żebyś coś znał, to byś tu nie przyjeżdżał. I pewnie mam ci tłumaczyć wszystko od zera. Zaczął mamrotać coś do siebie. Trzeba było przeczekać. No to słuchaj, mruknął w końcu. Mógłbym opowiadać ci wszystkie kolory. Tylko że one generalnie mało znaczą. Liczy się jeden, chrząknął. Czarny. Bo czarny to jest, uważaj, początek i koniec. Spójrz na nią. Ona trzyma te czerwono-zielone jabłka, niebieskie winogrona, żółte pomarańcze. Wszystkie kolory w wiklinowym koszyczku. Poślinił paluch i przejechał po brwiach kobiety. No właśnie, początek i koniec. To jest ogólnie rzecz biorąc cała tajemnica Gruzinek. Wyjaśnia, dlaczego są niebezpieczne. Co? Co? Jeszcze nie kumasz. Czarne włosy. Jeśli Gruzinka nie ma czarnych włosów, znaczy, że jest farbowana. A to tym gorzej, bo znaczy, że się ukrywa. A teraz kapitalizm, demokracja, wsio takoje. Wszyscy się ukrywają. Nikt nikomu nie ufa. Jeśli przyjąć filozofię Gogiego, znaczyłoby to, że Keta się nie ukrywała. To jest, po ostatniej nocy powinna w końcu odebrać. Od rana nie chciałem niczego innego, jak pojechać nią stopem za miasto, wtaszczyć się na ośnieżone góry, zrobić coś odjechanego, skoro i tak nieprędko stąd wyjadę. Co chwila wchodziłem to na Messenger, to na Instagram. Ale Kety nie było. Gogi, skoro tak znasz kobiety, zamieszkaj może z jakąś. Ja nie znam kobiet, synu, poprawił mnie tonem pedagoga. Ja znam kapitalizm. Pół życia w machlojach, mówię ci. A potem przyszedł, mnie wsadzili do paki w Zaporożu, a ludzie zaczęli się ukrywać. Rzucił spojrzeniem za okno. Tam wstawał przepiękny dzień, zbyt piękny, by nie zafundować sobie złotego strzału.